Cześć! Z tej strony Mistrz FIDE Mateusz Bronowicki i tym filmem zaczynamy nową serię, a mianowicie analiza partii z turnieju, w którym uczestniczyłem. Turniej odbył się w Polanicy Zdrój w dniach 15-23 sierpnia, a pierwsza partia wyglądała następująco. W pierwszej rundzie skojarzono mnie z zawodnikiem, który nazywał się Dytman Radosław i posiadał ranking 1919, a ja grając białymi wybrałem system Botwinnika i nastąpiło C4. Do systemu Botwinnika najczęściej przychodzi z partii angielskiej, czarne odpowiedziały D6, konik C3, E5, standardowo G3, gońca na długiej przekątnej stawiamy, G6, goniec G7, goniec G2, goniec G7. No i tutaj jakby są jakieś różne pomysły. Można grać partię angielską, jakieś tam D3, konik F3, ale też można do systemu Botwinnika przejść, czyli E4. E4 na pewno walczy o centrum i troszkę przestrzeni zdobywa i plan jest taki, jak w partii ustawiamy konik G2, roszada i pewnie będziemy dochodzić do F4. Zobaczymy, co czarne zagrają, jak czarne zareagują. Konik C6, skoczek E2, konik E7, D3. Oczywiście minusem tego ustawienia jest troszkę dziura na D4. Nie jest tak łatwo do tego D4 tutaj dochodzić, ale są inne plusy, które rekompensują. Nastąpiło roszada, roszada i konik na D4. Zamiast skoczek na D4 czarne często mogą grać ruch F5, który jest na pewno ideowy, walczący o centrum. I na ruch F5 tutaj białe powinny wskoczyć sobie konik D5. Konik D5 jakieś tam presję wywiera. Musimy pamiętać o tym, że pojawiają się jeszcze takie ruchy jak goniec G5. Nie za bardzo wiadomo, jak czarne powinny zareagować, ponieważ gdyby czarne na przykład zagrały goniec E6, no to następuje goniec G5 z nieprzyjemnym związaniem H6 i oczywiście trzeba odejść na E3 i białe tutaj będą pewnie dążyć do tego, żeby zagrać albo F4. Jeszcze tutaj mamy nacisk na punkt H6, więc pewnie będą jakieś wtrącone ruchy hetman D2, król H7. Ale oprócz F4 jeszcze jest taki ruch jak B4, B5, żeby tutaj na tym skrzydle hetmańskim zdobyć troszkę przestrzeni. Zamiast ruchu goniec E6, czarne jeszcze mogą zagrać H6, nie wpuścić gońca na G5, ale gramy goniec E3, goniec D7, hetman D2, bardzo podobnie co w poprzednim wariancie i wieżyczka AE1. Tutaj jakby zaproponowaliśmy to, żeby podciągnąć wieżę na centralne linie i zaraz będziemy dochodzić do F4. I plusem białych w tej pozycji jest to, że mają pionka na C4, a czarne mają pionka na C7. Pionek na C4 zdobywa więcej przestrzeni. Musimy pamiętać, że czarne rzadko będą biły na D5, ponieważ po biciu na D5 odbijamy pionkiem z C i nie wiadomo, co z tym skoczkiem robić. Pewnie skoczek sobie wskoczy tutaj na D4, ale wtedy możemy zbić, zbić i pojawiają się dziury, na przykład na E6, gdzie konik będzie często zmierzał. Pojawia się też słabość na G6, w sensie, że po konik F4 będziemy tutaj się gdzieś przyglądać i nie wiadomo, czy czarnych pozycja w tym momencie jest dobra. Pionek na G6 też jest troszkę osłabiony, ponieważ w niektórych momentach możemy zbić i zagrać goniec na E4, w zależności od tego, jak czarne zareagują. Możemy wrócić do pozycji z partii, gdzie zamiast F5 czarne zdecydowały się tutaj na ruch skoczek na D4. No i po skoczek D4 wiemy o tym, że czarne tutaj chciałyby może zagrać C5, albo chciałyby zagrać skoczek na C6 i rzeczywiście ta dziura na D4 byłaby odczuwalna. Dlatego po skoczek D4 tutaj zdecydowałem się na bicie, zepsucie takiej struktury czarnych i konik na D5. Ten pionek na pewno troszkę przeszkadza gońcowi z pola G7. Musimy mieć to na uwadze. Skoczek D4 zostało zagrane. Pewnie grozi goniec G5 i takie nieprzyjemne związania się gdzieś tam pojawią. Na pewno planem białych jest tutaj zdobywanie przestrzeni ruchem F4, może w niektórych momentach dojście do F5. Dlatego czarne muszą zareagować i stwierdziły, że pogonią i skoczka z D5 zagrały C6. Gdyby czarne zdecydowały się na ruch konik D5, odbijamy pionkiem z C. I teraz plan wyglądałby następująco, że tutaj jest taki odstający pionek, więc białe pewnie chciałyby wyjść gońcem i zagrać wieża C1, żeby siąść na słabość. Dlatego czarne chyba są zmuszone do tego, żeby tutaj reagować i od razu grać C5, po czym nastąpiłoby bicie, bicie.
i F4. W tym momencie na pewno białe tutaj mają silniejsze centrum, będą chciały dojść do F5 albo do E5. Na wieża B8 mamy ruch B3, który rozwiązuje nasze problemy po linii B, a białe jeszcze będą kończyć rozwój tam tak, goniec D2, wieża C1. Wracając do partii, nastąpiło C6. Oczywiście musiałem zbić na E7, hetman E7, no i goniec D2. Goniec D2 jest takim ruchem uniwersalnym, ponieważ w niektórych wypadkach chcemy dojść do B4, tam A4, żeby zdobywać przestrzeń. Jak dojdziemy do B5, to może uda się tą przekątną troszkę osłabić, ale też czasem jest taki ruch jak hetman C1, z goniec H6, no w zależności od tego. Czarne zagrały goniec E6 i nastąpiło agresywne H4. H4 na pewno jest ruchem takim agresywnym, ponieważ czarne zostały postawione przed jakimś tam dylematem, ponieważ grozi, tak mi się wydaje przynajmniej, H5. Podobnie było w partii. I nie wiadomo, co czarnymi robić, ponieważ zbić nie będziemy mogli, ponieważ czarne pionki będą słabe i struktura się pogorszy, a po H5, jeśli czarne nie zareagują, to w niektórych momentach będzie grozić H6 i ten pionek będzie tutaj stwarzał siatki matowe. Możliwe, że po H4 czarne powinny zareagować H5. I szczerze mówiąc, ja w czasie partii myślałem, że tutaj zagram ruch F4, który oczywiście ma na celu zagrać ruch F5 i tutaj rozbić troszkę tą strukturę czarnych. Gdyby udało się dojść F4, goniec odchodzi, to nagle się okazuje, że po ruchu H5 ten pionek na G6 jest słabszy i mogę tutaj jakieś tam naciski robić. A kolejna rzecz jest taka, że po ruchu F5 czarne nie za bardzo mogą zbić, ponieważ no, pionek H5 się osłabia. Jeśli będzie bicie, bicie, jeszcze otwiera się linia E, będziemy mogli agresywnie wieżą wjeżdżać, czasem będziemy grozić F6, dlatego to będzie nieprzyjemne dla czarnego, ale okazuje się, że ruch F4 może nie jest wcale taki dobry, ponieważ tutaj czarne mogą zagrać goniec na G4 i zaraz zareagować F5. Same zagrają F5 i wtedy zafiksują tutaj marsz tych pionków i ten goniec czarnopolowy tutaj będzie strzelał w swojego pionka. Nie wiadomo, czy to jest dobre, czy nie.
F4, zamiast F4 tutaj białe mogą zagrać z drugiej strony B4, A4, zdobywać przestrzeń, a pamiętajmy o tym, że czarne niekoniecznie będą mogły tak prosto dojść do ruchu F5, bo po ruchu F5 możliwe, że będzie bicie i ten goniec zacznie tutaj aktywnie grać po całej przekątnej. Zobaczmy, jak było w partii. A w partii przeciwnik zagrał ruch hetman na D7. No i po hetman D7 rzeczywiście zagrałem H5. Na pewno ruch, który jakąś tam presję wywiera. Możliwe, że tak jak w wcześniejszych planach będę chciał zagrać F4 i tutaj jakieś tam bicia, a przeciwnik stwierdził, że skoro troszkę inicjatywy tutaj oddał na skrzydle, to uderzy w centrum. I ten ruch jest ruchem obarczonym minusem, ponieważ tutaj białe już mają konkrety i na pewno ruch D5 ożywia tego naszego gońca z G2, o którym już wspomniałem. I tutaj nastąpiło bicie, bicie i wtrącenie ruchu H6, który powoduje, że ten goniec na G7 niekoniecznie wiadomo, co z nim robić. Są dwie opcje. Są opcje na H8 i na E5. Po ruchu goniec na F6 czarne tracą pionka, ponieważ w obozie czarnych są dwie słabości. Goniec na F6 jest niebroniony i pionek na D5 i mamy wzmocnienie ataku ruchem hetman F3 i przed dwoma groźbami czarne się nie obronią. Możliwe, że trzeba było odejść goniec na H8, ale wtedy białe mają taki silny ruch jak C5. O co chodzi w posunięciu C5? No, na pewno czarne, grając ruch D5, chciały tutaj pozbyć się tych dwóch pionków zdwojonych i chciały zrobić DC i po DC ten pionek na D4 rzeczywiście mógłby być wolnym. Jeśli by poszedł do przodu, to ten goniec z H8 by się tutaj rozegrał. Dlatego zamiast dopuścić do tej sytuacji, białe tutaj mogą zagrać C5 i po jakimś ewentualnie wieża C8, B4 i nagle się okazuje, że na skrzydle hetmańskim od linii A do C białe będą miały wolnego pionka, a te pionki czarnych tutaj zdwojone tylko blokują grę dla swoich gońców i białe te lekkie figurki też mają lepsze. Dlatego przeciwnik już tutaj miał po ruchu H6 pewną zagwozdkę i stwierdził, że odejdzie goniec na E5. I goniec na E5, bardzo mi się nie spodobał ten ruch, ponieważ podchodzi pod kolejne tempa.
a mianowicie pod ruch wieżyczka E1 i nie wiadomo, co tutaj dalej robić, ponieważ goniec jest przepędzony albo ucieka na H8 i wtedy ta cała przekątna i pole G7, pole F6 jest bezpieczne, albo odchodzi na C7, tak jak było w partii, ale wtedy odchodzi tutaj od skrzydła królewskiego. Król na pewno jest osłabiony, pionek H6 stworzył tutaj groźby matowe i znowu pojawia się fajne podwójne uderzenie. Pionek D5 jest słaby, a druga słabość w tej pozycji to jest pole G7 i dlatego jest ruch hetman F3. Wzmocnienie ataku i czarne nie mogą sobie pozwolić na DC, ponieważ białe przygotowały ruch hetman F6 z nieuchronnym hetman na G7. Po ruchu hetman F3 czarne troszkę zapadły w zadumę, nie wiedziały, co robić i przeciwnik zagrał F5. Chyba jedyny ruch, który tutaj nie pozwala mi na ruch hetman F6. I tutaj była pewna decyzja do podjęcia. Nie wiem, czy postąpiłem słusznie do końca. Ja w partii wykonałem ruch CD, a w partii też się zastanawiałem nad ruchem, który musimy liczyć, czyli ofiara jakości. Ofiara jakości jest o tyle uargumentowana, że bierzemy gońca białopolowego i nasz goniec z G2 będzie bardzo silny, a jeszcze tutaj dwa pioneczki będziemy od razu mogli zdobyć. I wariant by wyglądał następująco. Bicie wieża E6, hetman E6 i moglibyśmy od razu zagrać hetman D5, ale pamiętajmy o wtrąconych ruchach, o rozwoju wszystkich figur. Wieża z A1 może wejść stępem, wieża E1 wtrącamy, hetman musi odejść, bijemy na D5, hetman D5, goniec D5 i teraz król H8 i wiemy, że ten król na H8, pierwsza rzecz, że jest w siatce matowej, wystarczyłoby tutaj gońcem gdzieś tam zaszachować. Druga rzecz jest taka, że wszystkie białe figury będą aktywne, a czarne niekoniecznie. Co jeszcze? Czarne mają dużo słabości i ideowo nie bijemy na B7, tylko ideowo poprawiamy nasze figury, gramy wieża E7, wieżę na siódemce czuje się jak ryba w wodzie, goniec na D6 i wieża B7. No i nagle się okazuje, że mogliśmy przejść do takiej końcówki, ale ja też tak nie miałem dużo czasu i stwierdziłem, że może tamta opcja jest troszkę lepsza, a tutaj w sensie nastąpiło CD, goniec F7.
I tutaj białe mają taki agresywny ruch jak goniec na B4 z kontrolowaniem tej całej przekątnej. Chcemy zbić na F8, chcemy wjechać wieża E7 agresywnie. Nastąpiło goniec na D6. Gdyby czarne zagrały wieżyczka na E8, no to nic takiego się szczególnego nie dzieje. Pewnie trzeba by było powalczyć o linię E albo o linię C. Możliwe, że trzeba zbić na E8, zagrać wieża C1 i grać taką pozycję z pionkiem więcej. A w partii było po goniec B4, było goniec na D6 zagrane. I po goniec na D6 tak naprawdę w pierwszej kolejności liczyłem sobie ruchy forsowne. A jak mamy liczyć ruchy forsowne, no to pytanie, co się dzieje po goniec D6, hetman D6 i szukanie słabości w obozie czarnych. Czarny pionek na D4 nie jest broniony, pamiętamy o siatkach matowych na G7. No i pytanie, czy przejście do końcówki, wymiana figur to jest nam na rękę. Uznałem, że skoro mamy wieżę na E1 i my kontrolujemy linię, to będziemy szybsi, żeby zająć aktywne pola. No więc nastąpiło goniec D6, hetman D6 i hetman F4. Bardzo silny ruch, który nie daje tutaj wielkich szans dla czarnych w tej partii, ponieważ atakujemy tutaj, atakujemy, chcemy zbić pionka i jedyna opcja sensowna dla czarnego to jest wymiana hetmanów. Gdyby nastąpiło na przykład hetman F6, to mamy taki fajny ruch jak wieża E5, który powoduje, że tego pionka na D4 weźmiemy, a od razu się przygotowujemy do zdwojenia wież ruchem wieża AE1 i wszystkie figury białych bardzo fajnie tutaj sobie grają. W partii nastąpiło bicie, bicie. No i niewątpliwie grozi wieża E7, żeby tutaj wyczyścić tą całą siódmą linię. Dlatego czarne zagrały wieża FE8, bardzo logiczny ruch. No i się okazuje, że na pewno białe będą szybsze. Warto spojrzeć na to, że ten król na G8 jest w siatce matowej, że ten pionek tutaj bardzo się przydaje. Ten pionek jest bezpieczny, jest na czarnym polu, goniec jest na F7. Też trzeba o tym pamiętać. No i tutaj stwierdziłem, że będzie bicie, bicie i wieża C1 jako aktywny ruch, który walczy o linię C i będziemy tam wjeżdżać na C7. Pytanie, co by było, gdyby czarne stwierdziły, że zagrają wieża E7, że nie wpuszczą tej naszej wieży. No niestety, ale po ruchu wieża E7 to już są konkrety tego pioneczka więcej, co mamy, no to jest pionek D5 i on właśnie aż czekał, żeby w pewnym momencie zadecydować. Jest to pionek wolny i będziemy mieli D6 i no niestety nie mogą zagrać czarnej wieża D7, ponieważ jest wieża C8. No i ta siatka matowa jest bardzo nieprzyjemna.
Dlatego tutaj czarne zdecydowały się na król F8 i teraz gdybym zagrał wieża C7, no to tak myślałem, że czarne przygotowały wieża E7, ale po wieży E7 znowu pojawia się ruch D6 i nagle czarne nie mają co zrobić, ponieważ po ruchu D6 bicie, bicie, chcemy C8 i jak goniec E6, no to jest na końcu wariantu goniec B7 i z dorobieniem pionka. Dlatego po wieża C7 czarne były tutaj zmuszone pasywnie zagrać wieża B8 i tak naprawdę w tej pozycji my białymi możemy zrobić wszystko. Czarne nie za bardzo są w stanie się rozwiązać. Ta wieża jest pasywna, broni tutaj. Goniec nie może odejść, ponieważ zawsze pionek H7 będzie ginął. Czarne nie są w stanie tej wieży z C7 wygonić, ponieważ król E8 zagrają i nie mogą zagrać król D8, ponieważ goniec na F7 wisi. Widzimy, że jest pełna dominacja białych. No i tutaj co nastąpiło? Białe zagrały B4. To też jest ruch, który zasługuje na uwagę, ponieważ ogólna tendencja jest taka, żeby te pionki stawiać na kolorze przeciwnym do gońca przeciwnika. Zagrałem B4, tutaj podjechać pionkami na skrzydle hetmańskim, żeby tutaj zafiksować to skrzydło. Gdybyśmy zagrali jakiś tam ruch, to może czarne chciałyby zagrać A5, może chciałyby zagrać B5 i tutaj pionkami iść. Dlatego tutaj nastąpiło B4, żeby podciągnąć tego pionka. Czarne zagrały A6 i nastąpiło A4. I ruch A4 na pewno ma na celu właśnie zdobyć przestrzeń i nie wiadomo, co czarne tutaj mają zrobić, ponieważ gdy czarne zagrają B5, to planowałem zagrać A5, żeby ten pionek na A6 został słaby, a w dalszym ciągu kontroluje linię C. Także król E8, widać, że czarne tutaj stoją w miejscu i my możemy w pewnym momencie liczyć ruch D6, ale tak naprawdę nigdzie nam się nie śpieszy. A jak się nie śpieszy, no to musimy pamiętać, że król w końcówkach to też jest silna figura, to jest figura atakująca. I gdybyśmy się tak zastanowili, to patrzcie, jak wygląda struktura białych na skrzydle królewskim. Białe mają tak pionki ustawione, mimo to, że są zdwojone, to nie ma żadnej słabości, a niespodziewanie utorowała się ścieżka dla białego króla, gdzie król na F6 na pewno byłby królem za 100 punktów, bardzo agresywna figura, może w niektórych momentach król G7 nawet i tutaj dlatego nastąpiło król H2, król F8, król G3, król G8. No i gdyby czarne zagrały król E8, to bym kontynuował tutaj ten swój plan, a gdy czarne zagrały król G8, no to Ten król wszedł w siatkę matową i ta wieża czarna nie będzie mogła zejść z ósmej linii. I tutaj już nastąpiły konkrety, a mianowicie D6, wieża D8 i goniec na B7. No i właśnie tutaj widzimy, że czarne nie mogą sobie pozwolić na to, że jest wieża D6 i nastąpiło D6. I tutaj po ruchu D6 już widzimy, jakie są groźby. Pierwsza groźba to jest odsłonięcie gońca i tutaj na B7 wisi pionek, a druga rzecz to jest to, że może grozi D7 z ideą wieża C8 i ten pionek jako pionek wolny dojdzie do hetmana i będzie bardzo silny. Dlatego czarne muszą walczyć z nim i zagrały wieża D8, no ale to powoduje, że te całe skrzydło hetmańskie tutaj ginie. Nastąpiło goniec B7 i oczywiście nie możemy zbić, no bo słabość ósmej linii, król jest w siatce matowej, dlatego czarne musiały jeszcze tutaj zagrać goniec B3. No i goniec A6, zbieramy pionki, wieża D6 i taki ruch, który bardzo jest uniwersalny i ułatwia grę, a mianowicie goniec C4. Przechodzimy do wieżówki, upraszczamy pozycję, goniec C4, wieża C4 i zostajemy z dwoma pionkami więcej, prosta wygrana, wystarczy tutaj spokojnie dwoma pionkami naraz iść do przodu, a jeszcze tutaj słabość jest na D4 i ta wieża za bardzo nie może odejść. To był pierwszy film, który analizował partię z pierwszej rundy. Oczywiście zapraszam Was na kolejne i do zobaczenia. Cześć!